Zbigniew Filar, Raport Regionu. Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie ze studia Tarnowska T V, a dzisiaj ze mną radny Rady Miejskiej w Tarnowie Zbigniew Kajpus. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam wszystkich mieszkańców w nowym roku.
Panie radny, budżet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok przyjęty jeszcze w grudniu, ale z emocjami, bo yy, niektórzy twierdzą, że przystopował pan prezydenta Ciepiela.
Nie, to tak, panie redaktorze, na pewno nie można powiedzieć. Natomiast no, jest to najważniejsza uchwała w ciągu roku dla każdego samorządu i tutaj należało podejść do tego bardzo odpowiedzialnie i z troską i należało po prostu jeszcze pewne kwestie przepracować, jeszcze raz przeanalizować, więc nie staraliśmy się tego robić po prostu pod presją czasu. Chcieliśmy to jak najbardziej dokładnie rozważyć i przyjąć taką uchwałę, która da, dałaby szansę w tych trudnych covidowych czasach na jakikolwiek sensowne funkcjonowanie gminy miasta Tarnowa.
osiemset siedemdziesiąt dwa miliony w budżecie, deficyt no, około czterdziestu trzech milionów w tym roku, kredyty na trzydzieści dwa miliony. Miasto dalej nie potrafi wyjść z tego łańcucha jakby kredytowego.
Czy nie, bo tu mała poprawka, nie osiemset siedemdziesiąt dwa, tylko dziewięćset piętnaście milionów.
Mhm.
Taki jest budżet miasta Tarnowa na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Panie redaktorze, jeśli się kontynuuje duże projekty i, i sporo dużych zadań, które no, są rozpoczęte, to trzeba również korzystać z zewnętrznego finansowania. Wpływy wszystkich gmin w Polsce zostały bardzo, bardzo mocno ograniczone ze względu na pandemię, chociażby wpływy z tytułu podatku P I T od osób fizycznych, czyli mieszkańców danej gminy. W Tarnowie to jest około dziesięć milionów na minusie, tak przynajmniej informuje skarbnik miasta, więc no, proszę zobaczyć, że żyjemy w bardzo trudnych czasach i skonstruowanie budżetu, który byłby um, odpowiedzialny, który by spełniał wszystkie wymogi, wskaźniki ustawy o finansach publicznych, było bardzo trudne i, i to, że się to udało, to nie jest budżet moich marzeń, to nie jest budżet, który we mnie wzbudza pozytywne emocje, wręcz przeciwnie, ze względu na tą sytuację covidową po prostu musieliśmy wybierać mniejsze zło. Natomiast no, jest to budżet, który mimo wszystko spełnia wszystkie wskaźniki.
Wspomniał pan, że duże inwestycje. Jakie w Tarnowie są? Takie trzy flagowe w tej chwili.
No, mamy cały czas kontynuację inwestycji ulicy Lwowskiej, czyli wyprowadzenie ruchu wschodniej części Tarnowa.
No ale to już było zadanie też w dwa tysiące dwudziestym.
No ale, ale ono jest cały czas kontynuowane, więc musi się pojawić w budżecie. Lwia część tego zadania będzie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozliczana i, i większość prac się odbywa właśnie teraz.
Więc no jest tych inwestycji trochę, które są po prostu kontynuacją zadań, które zostały rozpoczęte i nie można ich po prostu nagle nie ująć w budżecie, one muszą się tam pojawić. I mam nadzieję, że jeśli tylko uda się opanować na świecie pandemię, a, a może nawet bardziej tą, tą taką złą atmosferę, bo ja myślę, że może nie, nie, nie ten wirus nas tutaj tak wyniszcza dosyć mocno, choć jest to bardzo, bardzo tragiczny w skutkach dla niektórych osób, to cała sytuacja psychologiczna wokół tego jest na tyle wyczerpująca ludzi, że przedsiębiorcy, przedsiębiorstwa, zwykli obywatele cały czas są pod presją tej pandemii. Tak długotrwałe utrzymywanie się takiej sytuacji no jest bardzo szkodliwe dla ogólnej sytuacji zdrowotnej dla wszystkich mieszkańców i, i tutaj jest światełko w tunelu, że ta szczepionka, ten system, który został opracowany, no poprawi tą sytuację i wrócimy do jakichś normalnych trybów funkcjonowania i tutaj upatruję dużą nadzieję. Wtedy sytuacja również w gminach się poprawi, no bo wiadomo, jeśli zapanuje jakiś tam optymizm albo jego początek rozwiązania tej trudnej sytuacji, to również i to wpłynie na, na zachowanie na każdym szczeblu, zarówno i biznesowym, gospodarczym, ogólnoludzkim. No, ludzie będą mieli więcej optymizmu, to też jest bardzo ważne.
Obligacje, też kolejna emisja papierów dłużnych miasta Tarnowa. Spłata do dwa tysiące dwudziestego siódmego, sześć lat. Myśli pan, że miasto wtedy stanie na nogi?
Panie redaktorze, <clears throat> każda gmina w Polsce finansuje się długiem zewnętrznym. Państwo polskie finansuje się długiem zewnętrznym.
Ale w Tarnowie już to jest czwarta edycja obligacji.
Ale panie, panie redaktorze, to nie ma znaczenia, która to jest edycja. Jeśli poprzednie zobowiązania się spłaca, naturalną rzeczą, że jeśli są bieżące zadania, zaciąga się nowe. W tym przypadku w Tarnowie są to obligacje. Byłby powód do niepokoju wówczas, kiedy nie spłacalibyśmy poprzednich zobowiązań finansowych, obligacji bądź kredytów, a zaciągalibyśmy nowe. To byłby bardzo niezrozumiały i nie do zaakceptowania, przynajmniej przeze mnie, stan rzeczy. Natomiast jeśli są na bieżąco spłacane kredyty bądź obligacje, które emituje Gmina Miasto Tarnowa, a jest potrzeba wyemitowania, czyli tak zwanego rolowania długu, czyli wyemitowania kolejnych na sfinansowanie zadań bieżących.
Żeby nie doszło do takiej sytuacji, jak była w gminie sąsiedniej, choćby w Wierzchosławicach,
No nie, nie, nie. Panie redaktorze, to jest
gdzie tam inwestycje były zablokowane przez trzy cztery lata.
inwesty... sytuacja, jeśli chodzi o zadłużanie jednostek samorządu terytorialnego, jest opisana w ustawie i w prawie. Jest pewien poziom, który jest dopuszczalny, są pewne wskaźniki i...
Bo jak już pan mówi o rolowaniu, to tam były takie parabanki, weszły w grę, różne sytuacje.
Ale nie, nie, rolowanie długu to bardzo źle pan redaktor to rozumie.
Rolowanie to znaczy po prostu spłata bieżących zobowiązań, które mają termin zapadalności.
Ale to jest spłata kredytu kredytem.
No niekoniecznie, bo musi pan zobaczyć, czy spłaca się więcej, a na przykład mniej zaciąga, czyli wtedy się zmniejsza ten deficyt i ogranicza się dług, czy na przykład spłaca się mniej, a więcej się zaciąga, wtedy się ten dług zwiększa. To trzeba by było po prostu spojrzeć na wskaźniki tak bardziej analitycznie. Natomiast nie ma nic z tym złego. Każdy rząd na świecie, od rządu Stanów Zjednoczonych przez rząd Republiki Federalnej Niemiec i rząd Rzeczpospolitej Polskiej, emituje obligacje, roluje dług, zaciąga pożyczki na rynku. Pytanie tylko, na jakich warunkach. My zaciągamy na bardzo korzystnych, ponieważ koszty długu są mniejsze. Oprocentowanie, jak wiemy, mamy bardzo niskie stopy procentowe, więc ten pieniądz jest tańszy dla nas, więc spłacamy na przykład zobowiązania o wyższym procencie, natomiast zaciągamy, emitujemy obligacje na niższych, na przykład na niższym oprocentowaniu. Jest to pewna sytuacja korzystna dla gminy. Natomiast no, nie, nie ma takiej tutaj obawy. Wszystkie wskaźniki są, jak deklaruje pan skarbnik, zachowane. Jesteśmy zgodnie z prawem, z ustawą, z rozporządzeniami, więc nie, we, dla mnie jako dla radnego uważam, że jest to wszystko, co jest zgodne z prawem, jest do zaakceptowania.
Trzymając się jeszcze budżetu i tego, co mówiłem na początku, że według niektórych opinii e, przystopował pan prezydenta Ciepielę, poszło głównie o finansowanie Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego, w ogóle komunikacji w mieście, zważywszy na to, że od pierwszego stycznia nie jeżdżą autobusy do ościennych gmin, tutaj samorządy się nie porozumiały. E, też trudna sytuacja, e, jeżeli chodzi o komunikację tą miejską na obrzeżach, bo dochodzą głosy na przykład, że ulica Tuchowska już nie ma trzech linii do końca, do granicy miasta autobusy nie jeżdżą. W drugą stronę Klikowska też tam kilka przystanków jest pominiętych, w kierunku Białej choćby nawet. No i co teraz? Będzie nowe rozdanie, nowe rozwiązanie, dofinansowanie komunikacji miejskiej w taki sposób, żeby wszyscy mieszkańcy mogli korzystać?
No tutaj to jest bardzo trudny i złożony temat, ale spróbuję panu redaktorowi odpowiedzieć na to pytanie. Po pierwsze, gminy nie doszły do porozumienia. Gmina Miasto Tarnowa oraz sąsiednie gminy, które wcześniej korzystały z transportu zbiorowego organizowanego przez miasto Tarnów, nad czym ubolewam, że nie doszły. Zachęcałem, żeby jednak znaleźć tutaj porozumienie i zawrzeć kompromis. Jak już się tak stało, to wówczas pojawiła się taka oto sytuacja, że w budżecie, w projekcie budżetu środki na komunikację, na transport zbiorowy tak naprawdę zostały obcięte o dziesięć milionów, z trzydziestu trzech milionów na dwadzieścia trzy miliony i to było po prostu...
Czyli te dziesięć milionów, które tak naprawdę wpłacały gminy Lisia Góra, gmina Tarnów czy Pleśna?
Nie, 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 nie. Nie, nie, panie redaktorze, nie.
Gminy ościenne wpłacały do miasta Tarnowa trzy miliony sześćset tysięcy złotych mhm. za transport publiczny, który świadczyła gmina miasta Tarnowa na ich terenie. Dodatkowo z tego były wpływy z biletów na poziomie około niecałych trzech milionów, tak przynajmniej takie są szacunki, sześć i pół miliona.
Czyli mamy blisko siedem milionów.
Natomiast ten transport, jak pan prezydent nas poinformował, kosztował prawie czternaście milionów złotych, czyli gmina miasta Tarnowa w opinii magistratu dopłacała prawie siedem milionów do transportu na terenie gmin ościennych.
sześć i pół.
I pan prezydent zdecydował, że nie stać nas na ta, w obecnych czasach na, i jest to po prostu sprzeczne z interesem podatnika tarnowskiego i więc jak gdyby zaproponował nowe warunki finansowe gminom ościennym. To tak pokrótce, nie byłem stroną jak gdyby tych rozmów ani negocjacji, więc opieram się też na jakimś przekazie, który jest, pochodzi z magistratu, ewentualnie z pisma, które dostaliśmy od y, wójtów gmin ościennych. I tutaj powstał problem, że jeśli wójtowie doszli do wniosku, że nie podpisują umowy na nowych warunkach, organizują sami ten transport publiczny, no to
No to dlaczego prezydent ściął budżet na dziesięć milionów mniej?
yy, dlatego, panie redaktorze, że jest bardzo trudna sytuacja w gminach. Spadły praktycznie wpływy z biletów prawie o osiemdziesiąt procent, więc nie ma dochodów i nie ma pieniędzy, po prostu nie ma wpływów z pitów, bo ludzie po prostu mniej zarabiają albo część ludzi potraciła pracę w związku z pandemią, są dużo mniejsze z pitów, są mniejsze subwencje. Nie dostaliśmy pieniędzy z Funduszu Inwestycji Samorządowych, z Urzędu Marszałkowskiego. Drugie miasto co do wielkości po stolicy województwa.
Może trzeba wnioski pisać.
Oczywiście wnioski były złożone, natomiast nie dostaliśmy ani złotówki. Więc proszę teraz sobie uzmysłowić, że największe miasto po stolicy województwa nie dostaje ani grosza z, budże- z programu centralnego, z podatków Polaków, również z podatków mieszkańców Tarnowa. Mieszkańcy Tarnowa płacą podatki do Skarbu Państwa, więc jeśli Skarb Państwa rozdziela pieniądze, to nie widzę podstaw, dlaczego mieszkańcy i podatnicy, którzy sumiennie płacą te podatki, nic nie dostali. To jest niezrozumiałe w ogóle.
Ale mówiąc, mówiąc też o komunikacji, patrząc na, jak już pan wspomniał, stolicę województwa Kraków, tam autobusy miejskie wyjeżdżają nawet do czterdziestu kilometrów poza granicę, a tutaj e, drugie miasto w województwie zamyka się do swych granic.
Tak. Czy miasto się nie, w mojej opinii nie zamknęło, zaoferowało nowe warunki, które jak gdyby w opinii magistratu miały odzwierciedlać koszty funkcjonowania tych.
No ale gminy tłumaczą, że to są koszty nierealne i, i inny przelicznik byłby bardziej korzystny.
I dlatego, i dlatego,
Odwozu Klimotra bodajże.
i dlatego ja szanuję zdanie gmin ościennych, czyli jednostek, które są niezależne, wybrały inną drogę, organizują ten transport publiczny we własnym zakresie. Dajmy szansę, zobaczmy, jak to wyjdzie. Być może po prostu za rok będziemy bardziej tutaj mogli więcej coś powiedzieć, bogaci będziemy w te doświadczenia, zobaczymy, jak to wyjdzie. Natomiast jeśli już się tak stało, to już niezależne jest od Rady Miejskiej. Rada Miejska nad tym ubolewała, że tak się stało, natomiast musieliśmy się odnaleźć w nowej rzeczywistości i w związku z tym poprosiliśmy o dodatkowy czas, aby nie podejmować tej decyzji wówczas i żeby jeszcze strony, mam na myśli tutaj spółkę, a zamawiającego, czyli Zarząd Dróg i Komunikacji, mogły wynegocjować jakieś porozumienie, które dawało szansę na przetrwanie tego transportu publicznego, powiedzmy sobie szczerze, w Tarnowie, bo gdybyśmy oparli się na tym pierwotnym projekcie, to szanse byłyby bardzo niewielkie i, i tutaj mogłoby dojść do utraty płynności finansowej przez spółkę. Nie mogli
No ale też projekty unijne, które spółka ma na zakup choćby autobusów czy innych inne sytuacje, to są koszty, które muszą być zrealizowane i różne współczynniki też przewozu u klientów, tak, pasażerów.
również uzyskane. Dlatego wymagało to bardzo głębokiej analizy i w związku z tym poprosiliśmy o dodatkowy czas i wypracowaliśmy, mam na myśli tutaj miasto i, i, i zarząd spółki, jakieś porozumienie, które było do zaakceptowania. Zarząd je zaakceptował, stwierdził, że w takich warunkach jest w stanie poprowadzić dalej tą komunikację i funkcjonowanie przedsiębiorstwa. Uszanowaliśmy to i przyjęliśmy ten budżet.
Czyli groziło bankructwo przy tym rozwiązaniu spółce? Bez dofinansowania miasta takiego, które pan, pan jakby oponował na sesji?
Mo- Może nie, nie, tego nie można antycypować na tym poziomie, bo nie wiemy, kiedy wróci na przykład normalne funkcjonowanie transportu publicznego i wrócą pasażerowie, tak? Być może to się stanie w czerwcu, być może, a może na przykład za dwa lata, bo nie wiem, jak się pandemia rozwinie. To po prostu dzisiaj to opieramy się tylko na jakichś założeniach, natomiast musieliśmy zabezpieczyć odpowiedni poziom, taki, który da, dałby szansę na przetrwanie tej komunikacji. Oczywiście on, będzie to kosztem wielu wyrzeczeń, również pracowników.
No, była mowa już o czterdziestu osobach, które odeszły i czy mają odejść z przedsiębiorstwa.
To, to politykę personalną prowadzi zarząd, jak gdyby on tutaj takie, takimi informacjami dysponuje i, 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 i ją realizuje. Wiem, że część ludzi odchodzi na emerytury, część miała umowę tylko do końca roku, więc oczywiście tutaj zarząd ich prawdopodobnie poinformował, że nie będzie przedłużał tych umów. Natomiast no, oczywiście system motywacyjny, premiowy będzie bardzo mocno ograniczony, więc to wszystko się odbywa kosztem nas, pracowników. My to rozumiemy, szanujemy, wiemy, że jest trudna sytuacja, natomiast no, musimy mieć cień szansy, żeby przetrwać. I dlatego takie porozumienie było konieczne i ten...
A będzie więcej linii, tych, o który, których dzisiaj brakuje, bo <clears throat> mieszkańcy Tarnowa twierdzą, że teraz muszą jeździć komunikacją gminną.
Oczywiście, oczywiście, że będzie. To pra, pra, pragnę uspokoić, szanowni Państwa, że to porozumienie wynegocjowane oznacza znacznie więcej linii na terenie miasta Tarnowa. Musimy y, zrobić pewien poziom, poziom wozo, wozokilometrów, Skoro będziemy go realizować tylko i wyłącznie na terenie miasta, to siłą rzeczy jak gdyby zwiększy się ilość i częstotliwość różnych linii na terenie miasta Tarnowa, co jest dla mieszkańców Tarnowa bardzo korzystnym w tym przypadku zjawiskiem.
Ale wzrosną koszty yy, dla Urzędu Miasta.
Panie redaktorze, do, do projektu, który był, do, do kwoty, która była zaproponowana w projekcie budżetu, została dołożona kwota milion pięćset tysięcy złotych i o tyle będzie to więcej niż w projekcie. Natomiast będzie to w dalszym ciągu będzie to dużo, dużo mniej niż rok wcześniej, więc około ośmiu milionów mniej, więc tak będziemy w bardzo trudnej sytuacji. Natomiast rozumiemy to, wiemy, że musimy partycypować w kosztach no, tego kryzysu, natomiast żaden dział w budżecie nie został dotknięty tak dużą redukcją o trzydzieści procent środków przeznaczonych na przykład na jego funkcjonowanie, jak transport publiczny. Więc proszę o wyrozumiałość, natomiast inni no, nie, nie doznali takiej terapii szokowej jak, jak transport publiczny, ale
No podobno na kulturę zwiększyliście środki.
Panie redaktorze, to wszystko trzeba by było jak gdyby rozebrać na czynniki, bo zbyt ogólne ujęcie tego problemu mogłoby sprawiać takie wrażenie, żeśmy gdzieś albo zwiększyli, albo obcięli. Natomiast trzeba by było dokładnie dział wskazać i, i rozdział, i paragraf, i wtedy można by było się do tego odnieść, jak to było rok wcześniej. Tak to jest bardzo ciężko rozmawiać, bo ogólnie może być cały system na system więcej, ale na poszczególne zadania to trzeba by było odnieść się do konkretnej pozycji w budżecie.
Bardzo dziękuję za rozmowę.